Początki rocznika to zespół regionalistów, którzy już mieli swoje publikacje, osiągnięcia i pierwszym redaktorem był pan profesor Arkadiusz Kołodziejczyk, który jest znany na Mazowszu i w Polsce właśnie z takich lokalnych oddziaływań poprzez publikacje rocznikowe czy okazjonalne. No a w naszym gronie legionowskim i w powiecie legionowskim takie grono się znalazło. Dzisiejszy dyrektor Muzeum Wojska, tego Muzeum Historycznego w Legionowie, pan Jacek Szczepański, stale piszący pan Szklarek, mieszkaniec dawny, rodzina przedwojenna. Także no, ja nieskromnie też należę do tej grupy, która lubi tematy wojskowe tutaj podejmować. I tak to się rozwinęło po prostu. Potrzeba edukacji w szkołach, potrzeba edukacji naszego społeczeństwa de facto powodowała, że po pierwszych publikacjach, które towarzystwo wydało, brakowało bardzo takich szczegółowych dociekań na różne tematy historii lokalnej, czy szkół, wspomnień, kącik poezji również, bo de facto, bo w tej chwili Legionowo no, nie ma poza naszym rocznikiem takiej prezentacji osób piszących na ogół amatorsko, ale nie tylko, zajmujących się tą twórczością. Taką osobą też, która stale tutaj jest, jest pani doktor Załęczny, która pracuje w tej chwili, jest osobą znaczącą w Muzeum Niepodległości. Także nasze tutaj zaplecze legionowskie było i zwiększyło się. Tak się składa, że przez te 13 lat, bo już tyle funkcjonuje rocznik, aż ponad 90 autorów złożyło bezpłatnie, społecznie wykonało swoje prace, czyli artykuły i one się dzielą na różne działy. Przede wszystkim są to rozprawy, są to materiały, wspomnienia.
Ten 10. tom to jest naprawdę wielkie, ważne wydarzenie nie tylko dla redakcji, ale dla towarzystwa, dla naszego muzeum, ponieważ gdy zakładaliśmy rocznik w 2002 roku, nie spodziewaliśmy się, że tak doskonale się rozwinie. Ten tom 10. jubileuszowy to jest taki tom, który jest jednym z kolei, natomiast ważnym jego elementem jest bibliografia, gdzie jest przedstawiony dorobek poszczególnych autorów i myślę, że to jest taka wartość dodana. Natomiast moja rola podczas dzisiejszego spotkania będzie polegała na przypomnieniu początków, bo nie wszyscy wiedzą, że pomysłodawcą tego rocznika był nieżyjący już profesor Arkadiusz Kołodziejczyk, który podczas sesji naukowej z okazji 50. rocznicy nadania praw miejskich, a było to 3 maja 2002 roku, jeszcze w Starym Ratuszu, zaproponował, żebyśmy nie wydawali materiałów pokonferencyjnych, tylko żeby rozpocząć wydawanie periodyku w postaci naukowego czasopisma historycznego dotyczącego Legionowa. Przystaliśmy na to jako Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Legionowa i w 2004 roku z okazji jubileuszu 25-lecia towarzystwa wydaliśmy pierwszy tom rocznika. I od tego się zaczęło. Muszę powiedzieć, że profesor Kołodziejczyk nadał jakby układ, charakter temu rocznikowi, któremu jesteśmy wierni do dzisiaj. On redagował pierwsze 4 tomy do 2011 roku, a kolejne tomy od 5 do jubileuszowego 10 redagował pan profesor Aleksander Łuczak. I tak to się toczy, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie okazja do wspomnień i będzie też okazja do podsumowania tego, co było, ale też wytyczenia nowych kierunków działania, bo są pewne propozycje zmian zarówno w składzie redakcji, jak i w sposobie funkcjonowania redakcji. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby to przegadać, podzielić się tymi refleksjami.